Seria Rób to lepiej i dzisiaj porozmawiamy sobie na temat różnych wariacji tricepsa, które u większości niestety wyglądają jak ściągania, a jedyne, czym chcemy pracować, to triceps. Więc weźmy sobie na przykład liny, kable, niektórzy na to mówią nawet bawole, wiadomo co. Montujemy. Jeżeli chcemy pracować tricepsem, to bardzo często co widzimy? Często widzimy taki ruch, często widzimy coś takiego, często widzimy w ogóle jakieś takie ruchy, co jest oczywiście niepoprawne. Jeżeli chcemy skupić się na stricte tricepsie, stajemy, łapiemy stabilnie, nie robimy tutaj jakoś tak. Po to macie, żeby złapać za końcówki. Hop, stabilnie. Przyklejam sobie łokcie do tułowia, robię pełne zgięcie i teraz zobaczcie, jedyne co pracuje tutaj to triceps. Hop, wdech, wydech. Hop, pauza. Zobaczcie, jeżeli macie na początku problem z pracą, zróbcie sobie pauzę. Zobaczcie, wyczułem i teraz dopiero hop, pauza. Gdy już nauczę się dobrze ruchu, tak? Czyli biorę wdech, hop, hop. Jedyne co pracuje u mnie to triceps. Nie robię żadnego ruchu tu, nie robię żadnego ruchu tu, żeby plecy aktywować, bo niektóre też takie widzieliście na pewno. Przyklejam ręce i jedyne co robię to hop, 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 hop. Mam nadzieję, że pomogłem. Jeżeli tak, zostaw suba, komentarz, łapkę w górę i do zobaczenia.